Cześć, tu Tomek z Motocontrolera. W dzisiejszym odcinku przygotowałem dla Was maxi test Audi A3. Co to był za samochód? Jak wypadł w naszym raporcie? Wart uwagi, czy też nie? Zaraz wszystkiego się dowiecie. Audi A3, samochód z polskiego salonu, jednostka diesla 1.6 TDI, generująca moc 110 koni, samochód z 2017 roku z przebiegiem 23 700 km. Kto sprzedaje auto z polskiego salonu młode, z takim niewielkim przebiegiem? Czy coś z nim będzie nie tak? Zaraz wszystkiego się również dowiecie w dzisiejszym odcinku. Dość spory opis mamy w ogłoszeniu. Za chwilę Wam powiem, co tutaj sprzedawca napisał w tym ogłoszeniu, co zostało przeze mnie też zweryfikowane, co się potwierdziło, a co nie. Więc tak, co mamy w ogłoszeniu? W ogłoszeniu mamy podany numer VIN, mamy informację na temat samochodu, jest to samochód z automatyczną skrzynią biegów, jest tutaj skrzynia S-Tronic, no tak jak wspomniałem wcześniej, samochód z polskiego salonu, niewielki przebieg, wyceniony został na kwotę 59 900 zł, więc jest to kwota poniżej ceny rynkowej. Tutaj portal aukcyjny, który się zajmuje sprzedażą pojazdów, również określa, że jest to poniżej średniej rynkowej ten pojazd wyceniony, więc wydaje się jakaś okazja. No okej. Co mamy jeszcze dodatkowo w opisie? W opisie sprzedający zawarł jeszcze takie informacje, że jest to model po liftingu, że jest w 100% sprawny technicznie, mechanicznie, że nie ma tutaj nic, że tak powiem, do ukrycia, na wszystko się zgadza. Auto jest po drobnej stłuczce, że to była tylko niewielka jakaś tam szkoda, że ta przygoda zakończyła się tylko na przedniej belce, więc nic poza tym nie zostało uszkodzone. I to było za poprzedniego właściciela, on już jest kolejnym właścicielem tego pojazdu, że te naprawy zostały wykonane na nowych elementach, no tak, że na wszystko się zgadza, jak najbardziej na jakieś weryfikacje, stacje diagnostyczne i tak dalej, że samochód posiada dwa niewielkie jakieś tam mankamenty lakiernicze, jakieś drobne rysy. Ogólnie auto jest bez wkładu finansowego i sprzedaje z powodu no, powiększenia się rodziny, no i nie mieści się w tym pojeździe, więc chce zmienić sobie na większy. Takie informacje zawarł w ogłoszeniu.
Bezwypadkowe? Jasne. Stworzyliśmy narzędzie Historia szkód pojazdu po VIN, gdzie za darmo możesz sprawdzić, czy auto miało jakąś szkodę. Płacisz tylko wtedy, kiedy chcesz otrzymać szczegółowy raport.
Ok, tutaj miałem VIN, więc przed jazdą do klienta w celu sprawdzenia tego pojazdu sprawdziłem sobie go w historii szkód pojazdu po numerze VIN. No i co mam? Myślę, puch, o kurczę. W 2019 roku w kwietniu, czyli samochód powiedzmy dwuletni, przy przebiegu 11 tysięcy miał szkodę na 95-96 tysięcy złotych. Myślę, o kurczę. Auto pierwsza rejestracja 2017 rok, bodajże tam lipiec był. No to myślę, no chyba to nie była taka drobna szkoda, jak tam pisze sprzedawca, że zatrzymało się to na przedniej belce i nic poza tym nie zostało uszkodzone. Bo no kwota podejrzewam, że 95-96 tysięcy złotych, no takie koszty by nie były wygenerowane nawet i przez ASO. Więc coś musiało być grubszego. Okej, umówiłem się ze sprzedawcą, jadę na miejsce. Zaczynam od kontroli zewnętrznej, pomiar warstwy lakierniczej, wizualnych oględzin, szczeliny, szyby i tak dalej. To, co u nas jest w naszej checkliście. No i co wyszło? Wyszło oczywiście, że samochód jest po naprawach blacharsko-lakierniczych, miał lakierowaną maskę, miał lakierowany zderzak, lakierowane obydwa przednie błotniki, również lakierowane przednie drzwi, lewe jak i prawe. Słupki przy szybie czołowej również były lakierowane. Nie była tam strasznie duża warstwa lakiernicza, tam do 220 mikronów, więc wpylone, można powiedzieć. No to już troszeczkę nam się ten opis nie zgadza, bo jednak tych elementów jest trochę więcej. Owszem, zostały wymienione, polakierowane, trochę podszpachlowane, bo gdzieniegdzie ta warstwa lakiernicza jest większa. Sami tutaj widzicie na przebitkach, jaką to warstwę mamy. Lakier ogólnie ładny, zadbany, bez większych jakichś uszkodzeń. Faktycznie to, co napisał sprzedawca, jakieś tam drobne uszkodzenia na tylnym lewym nadkolu, jakieś takie przetarcie. Szyby w oryginale poza czołową, czołowa również jest zamiennikiem, więc wszystko to nam się powoli do kupy zaczyna składać. Tylne szyby przyciemnione folią. Tutaj sam sprzedawca też zawarł taką informację w ogłoszeniu, sam to robił, sam sobie przyciemniał. Samochód na ten moment na oponach zimowych z 2018 roku, na felgach aluminiowych 16-calowych. Ogólnie opony, felgi w ładnym stanie, normalne jakieś takie ślady eksploatacji, nic specjalnego, jak najbardziej kwalifikują się do dalszej eksploatacji i jazdy. Szczeliny mniej więcej równe, jakichś większych zastrzeżeń nie mam. No ale tu już troszeczkę opis nam się mija z rzeczywistością. Przechodząc do wnętrza, technicznie samochód w środku jak najbardziej w porządku, czyli wszystko, co mogłem dotknąć, kliknąć, uruchomić, jak najbardziej wszystko działa, wszystko jak najbardziej było sprawne. Normalne ślady eksploatacji, samochód użytkowany na co dzień. Jakieś delikatne plamki na siedzeniach, nic szczególnego, można sobie przeprać, odświeżyć i będzie wyglądał jak nowy, bo ślady zużycia naprawdę są minimalne. Elementy takie plastikowe, wszystko w porządku, wszystko na swoim miejscu, więc te naprawy, jakby nie patrzeć, były zrobione tutaj ok, skoro środek za bardzo nam nic no nie zdradzał. Światło pojazdu również w dobrym stanie, pasy w porządku i tak jak wspomniałem, całe wyposażenie elektryka jak najbardziej ok. Dobrze, przechodząc do komory silnika, wnętrza bagażnika, kolejny etap moich oględzin. Płyny eksploatacyjne w porządku, brak wycieków, komora silnika nie była umyta. Oczywiście mieliśmy ślady napraw, demontażu, uszkodzeń lakierniczych na takich elementach jak błotniki, jak przednia maska, tutaj przedni pas. Widać, że to było wszystko kręcone, demontowane, skręcane, że te naprawy nie były wykonywane jakoś tam strasznie dawno temu i też nie jakoś tam strasznie profesjonalnie. W tym przypadku było to widoczne gołym okiem. Więc takie ślady od razu zdradzały to bez nawet pomiaru warstwy lakierniczej, że coś tu jednak było. Zresztą informację taką też sprzedawca coś tam nam zdradził w ogłoszeniu. Co było uszkodzone? Z takich uszkodzeń tutaj rzuciło mi się w oczy, że był uszkodzony ten element plastikowy na podszybiu, w szczególności tam z prawej strony on był jeszcze wyłamany. Nie wiem, czy ciężko go było dostać, czy ta osoba, która naprawiała, nie wymieniła tego elementu, był ciężko dostępny, czy stwierdziła, że może wystarczy. No niestety wizualnie już to rzucało się w oczy, bo był on wyłamany i brakowało kawałeczek tego elementu. Widzicie tutaj również na przebitkach. Co poza tym? Poza tym reszta osłon kompletne, lampy oryginalne, więc zostało to również dobrane i zmontowane, no nie najgorzej, nie na najtańszych zamiennikach. Bagażnik, normalne ślady eksploatacji, kompletne wyposażenie, więc jak najbardziej ok. Super, udaliśmy się na jazdę próbną i powiem szczerze, tutaj samochód zachowywał się naprawdę całkiem poprawnie podczas przyspieszania, hamowania. Skrzynia również fajnie, ładnie zmieniała nam biegi. Nie było żadnych jakichś niepokojących odgłosów podczas hamowania, przyspieszania, nic z układu tutaj napędowego, nic z zawieszenia, z układu jezdnego, nic niepokojącego nie dochodziło, żadnych dziwnych też również odgłosów. Samochód się fajnie, pewnie prowadził. Więc powiem szczerze, co do samej jazdy byłem jak najbardziej mile zaskoczony. Udaliśmy się na stację kontroli pojazdów w celu weryfikacji tutaj pojazdu od spodu. No i tam też, powiem szczerze, nie było to... Oczywiście były ślady demontażu i przednich zderzaków, i osłon, i gdzieś tam brakowało jakiejś drobnej spinki. Natomiast osłony kompletne, wycieków nie mamy żadnych, amortyzatory suche bez wycieków, uszkodzeń w samym zawieszeniu nie dopatrzyłem się, nie było.
Tarcze klocki częściowo zużyte, jeszcze fabryczne, jakieś minimalne naloty w tylnej części pojazdu na elementach stalowych zawieszenia, delikatnie na układzie wydechowym, natomiast opony równomiernie zużyte, więc z geometrią również nie było problemu. Wiadomo, że samochód jakoś tam od tej kolizji nie zrobił strasznie dużo tych kilometrów, bo teraz auto ma tam przebieg 24 tysiące, tak, a szkodę miał przy 11, więc tam no, tych kilometrów nie ma dużo, natomiast jakby coś było nie tak, no to już coś by się nam pojawiło. Czy geometria, czy tam z układem jezdnym, coś by się działo, więc powiem szczerze, zostało to zrobione jak najbardziej w porządku. Co do dokumentacji do tego pojazdu. Dokumentację mieliśmy od samego początku, więc od zakupu no, tych wpisów nie było wiele, bo ten samochód jest świeży. Taki pierwszy wpis, który mnie zaskoczył, to w 2018 roku w lipcu, że samochód miał przejechane 100 km, czyli po roku jak miał pierwszy serwis, bo pierwsza rejestracja była tam w lipcu 2017 rok. Szkodę miał w 2019 tam przy przebiegu 11 tysięcy, ostatni serwis w tym roku przy przebiegu 24 tysięcy kilometrów. Więc ta dokumentacja jest ona prowadzona. Podłączyłem go pod komputer diagnostyczny. No tutaj również zostało to zrobione dobrze, ponieważ w komputerze nie dopatrzyłem się żadnych błędów. Błędy zostały usunięte wszystkie poprawnie. W sterowniku silnika, w skrzyni, w poduszkach, w systemach takich jak ABS i tak dalej nie było żadnych błędów, było wszędzie czysto. Więc te naprawy, jak widzicie tutaj wszystko to tak na pierwszy rzut oka, no jest zrobione poprawnie.
Jesteś w trakcie zmiany auta? Sprawdź auto przed kupnem z MotoControlerem. W efekcie otrzymasz szczegółowy raport z informacją kupować czy nie kupować.
No i teraz podsumowując, warto czy nie warto kupić teraz takie auto? Kurczę, cena rynkowa poniżej, więc atrakcyjna. Samochód czteroletni, przebieg 24 tysiące kilometrów, praktycznie żaden, śmieszny. Wnętrze bardzo ładnie utrzymane, samochód z zewnątrz również bardzo ładnie wygląda. Zrobiony poprawnie na pierwszy rzut oka, no poza tym podszybiem, które tam jak zaglądnęliśmy, było widać, że coś jest nie tak, no i szyba czołowa jest wymieniona. Pozostałe elementy wszystko w porządku. No pod czujnikiem lakieru no mamy malowany, no powiedzmy tutaj 5 elementów blacharskich. Maska, 2 błotniki, 2 pary drzwi, no zderzak jest to plastik.
I teraz dylemat, warto czy nie warto zdecydować się na taki zakup? Ja powiem szczerze, dałem nie. Natomiast tutaj w podsumowaniu dałem komentarz, że ostateczną decyzję pozostawiam naszemu klientowi. Nie wiem po prostu, jakie on będzie miał podejście do tego, czy dla niego po prostu cena będzie atrakcyjna i stwierdzi, że skoro to zostało zrobione poprawnie, z tym samochodem się nic nie dzieje, no to on jest skłonny zapłacić te pieniążki, będzie się cieszył jazdą. Ma oczywiście tą świadomość, że to auto było rozbite nie tak delikatnie, jak tutaj napisał sprzedawca. Było to troszeczkę poważniejsze uszkodzenie. Natomiast i zdaję sobie z tego sprawę, że te elementy ma lakierowane i podczas sprzedaży no, może mieć troszeczkę gorzej sprzedać taki pojazd niż pojazd, który nie miał żadnych przygód. Ale stwierdzi, że na przykład ta cena jest fajna i on chce się zdecydować, bo powiedzmy cena rynkowa takiego samochodu jest 69 tysięcy, on go kupuje za 59, ma 10 tysięcy w kieszeni. Co o tym sądzicie? Jakie jest wasze zdanie? Kupilibyście takie auto, tak czy nie? Mając tą wiedzę, nawet podchodzilibyście do sprawdzenia takiego pojazdu, jeżeli byście sprawdzili sobie samochód po numerze VIN w historii szkód i wyszłaby wam szkoda na 95-96 tysięcy, czytając ten opis, widząc samo ogłoszenie i rozkodowując sobie historię. Czy warto, czy nie warto by było się w ogóle tym zainteresować? Wypowiedzcie się bardzo proszę w komentarzach. My widzimy się po kolejnych oględzinach, na które Was bardzo serdecznie zapraszam w kolejnym odcinku. Jeżeli się podobało, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie nasz kanał, lajkujcie, udostępniajcie. Trzymajcie się, pozdrawiam Was, na razie, cześć.